Cześć, siemano, ja jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, na początku chcę wam tylko powiedzieć, że jest naprawdę mega późno, jest prawie trzecia w nocy, więc y, jeśli będę mówił ciszej czy coś, to przepraszam was bardzo, nie bij mnie po tyłku i mówić to na początku każdego filmu. E, dobra, słuchajcie. Co się wydarzyło? To wydarzyło się to, że przyszliśmy tutaj sobie do starych Lokarowic, żeby przeszukać wioskę. Może coś byśmy znaleźli ciekawego, może byśmy zna- znaleźli, no, jak zwykle nie potrafię mówić.
Po prostu chcieliśmy ich okraść.
E, no, w dużym skrócie tak. E, I zna- znaleźliśmy tutaj glowstone'a, którego, no ja sobie nie przypominam, żeby on tutaj stał, nie wiem jak ty.
No. Glowstone to nie mój typ bloku, ja się nim nie bawię. A pu.
No ale nie było go tu wcześniej.
Nie wydaje mi się. Myślę, żebyśmy zauważyli.
I no, wydało mi się to ciekawe, dlatego stwierdziłem, że no przydałoby się włączyć to nagrywanie i zobaczyć, co się tutaj dzieje. No nie wiem, o co chodzi z tym glowstone'em, nie wiem, skąd on się tutaj wziął. Tam jest kolejny, co zauważy...
Dwa kolejne nawet.
Czekaj, dwa? Gdzie jest drugi? Widzę jeden.
No, obok tu.
A, do, dobra, do, no. Jestem ślepy, oczywiście tego bliżej nie zauważyłem. E, ale no, ciekawe. W sumie to za, zakładając, że zabrakło Griza i Aravos wie, że Griz nie żyje, to myślę, że on wiedział, czekaj, wiedział czy nie wiedział, że coś się ma stać z wioską?
To? No wiedział, powiedziałem tamtemu Grizowi, więc znając mnie, on to gdzieś zapisał, a Aravos to pewnie przeczytał.
No to w takiej sytuacji na pewno wyprowadził chłopaków, nie wiem, jak nawet, no nie wiem jak to określić, bo chodzi w sumie...
Wy, wyprowadził to ciebie, bo przypominam, że Damian nie żyje tutaj.
A, no dobra, no.
Więc żyje tylko Aravos i ty.
No, znaczy bardziej chodziło mi stricte o siebie, jakby jak ja mam się określać? On, ja, bo... O, tam jest kolejny glowstone. I one...
Lokar dwa.
Lokar dwa. Dziwnie to brzmi. E...
Lokar owy, nie wiem, lokarowy. Gdzie jest kolejny? A tam jest kolejny.
E... O, po prostu podrabianie, co? Będzie brzmiało lepiej.
Więc no dobra.
E... No i... E... Co jest? Dobra, Aravos ewidentnie tutaj był, stary.
Pardon. Ta masa kotów.
E, no ale te glowstone'y... A, tam już widać... E, Kattegat to się tak nazywało?
Ta wioska wikingów?
Tak.
Tak, Kattegat.
No to już ją nawet stąd widać, szczerze i...
Myślisz, że Glowstone prowadzi właśnie tam?
Albo mi się... Właśnie chciałem powiedzieć, że albo mi się wydaje, albo to prowadzi tam i w sumie czekaj. Ja już nie pamiętam, to było naprawdę dawno, ale droga do domu Aravosa biegło przez Kattegat, czy nie?
Mm, można było przejść przez Kattegat, ale niekoniecznie.
Bo jakby tam nas za...
Ale ja stąd nie widzę żadnego innego bloku.
Bo...
Czekaj, polecę wyżej. Jest, jest obok.
Ja widzę, ja widzę bez latania, haha, cienias.
Jest.
Yy, generalnie to...
Jest tu bliżej.
A, ja zobaczyłem oczywiście ten dalszy znowu. Yy, czekaj, bo teraz wytrąciłeś mnie z rytmu i zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że Aravos, jak prowadził nas, wiecie, tam wcześniej, nas tych prawdziwych, to yy, zaprowadził nas do swojego domu, więc teraz pewnie też mnie, tego podrabiańca, zaprowadził tam, ale to dziwnie brzmi, aż mam...
Okej. Tak. O, o kurcze.
Dobra. Okej.
Bele.
Dobra. Ja, ja, może coś źle pamiętam. Może coś mi się pochrzaniło, to jest naprawdę możliwe. Ale to tak <laughs> nie wyglądało.
Ociul. Nic.
To tak definitywnie nie wyglądało.
Ty, ale... E, a ten...
Jeszcze był stragan cały.
Czekaj. A teraz to jest basen.
Domy rozwalone. Budynki...
Stragan lewituje.
Jakby tu coś walnęło. Albo inaczej. Jakby stąd zostało coś wystrzelone wielkiego, a tam dopiero wybuchło. Zobacz, taki pasek tego wybuchu jakby idzie i dopiero tutaj jest cała eksplozja.
E, ty, czekaj. A Aravos, skoro ciebie nie ma już tutaj, tego ciebie z tej linii czasowej, to Aravos się nie dorwał do twojej sarninki?
No, nie jestem pewien, czy sarninka była w tej wieży.
Czekaj.
Więc nie.
A faktycznie, bo ty dopiero po, po podróży zacząłeś jeść sarninkę.
Tak.
To w sumie co ty wcześniej jadłeś?
Nie, definitywnie to nie jest... E, padliny.
To ja już wiem, czemu ci tak zasmakowała ta sarninka. Jak ty wcześniej padlinę żarłeś. What the fuck?
Nie, to de- definitywnie nie jest wina, że ani Aravos...
E, Griz?
Co?
To wygląda <clears throat> interesująco.
Co do... E, ciula.
Tak, dokładnie. E, kółeczko.
Krąg z glowstone'a?
Ale Glowstone przecież...
Skrzynka, jest tu coś? Nie.
Nie. Ale przecież w sumie Glowstone, no Herobrine nie może go przekroczyć, więc... Ty, czekaj. Ja teraz mogę nadin- nadinterpretować, ale te czaszki tu były?
Myślisz, że o... Tak. Czaszki tu były.
Okej. Dobra, nieważne. No to przegrałem. E, ale to... Dobra, w sumie wiesz co?
A wydaje...
Rozdzielmy się i przeszukajmy tą wioskę, może znajdziemy coś ciekawego, coś, jakieś informacje, nie wiem, bo... Ewidentnie coś się tu wydarzyło, ja bym chciał wiedzieć co.
To ja się rozejrzę tutaj, bo skoro tutaj coś się musiało wydarzyć, to...
Ole to zarosło, ja pierniczę. Dzień dobry, co my tu mamy? Słyszę pająka. Halo, pająku? Nie no, dalej go słyszę, ale go tu nie widzę.
A może za tronem?
Czekaj, tu... Patrzę, I Q trzysta, outplayed. E, op, no outplayed, spadłem na głupi łeb. Jak zwykle. Czy ja się tu... No, chciałem popsuć grę i... Wiecie co? Ta wioska i tak jest zniszczona, zrobię tak. Kto mi zabroni?
Ta, znalazłem coś.
Masz coś? Idę zobaczyć.
Ta. Pod tronem była ukryta skrzynka.
Czekaj. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie jest okrąg.
E, dobra, to czekaj, to jest tam.
Na ziemi pod latarnią, dosłownie.
Au! Walnąłem!
Tu była skrzy- tu jest skrzynka, a w niej było to. Chcesz sobie poczytać? Poczytaj.
A poczytam sobie, czekaj. E, czekaj, chodź tu! Chodź.
Co?
Bardzo cię potrzebuję, to jest niezastąpiona twoja rola.
Masz pełny ekwipunek.
Dokładnie. <laughs> Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Ledwo uciekliśmy z wioski, widziałem wybuch, słyszałem krzyki, tyle śmierci, tyle zniszczenia. Tyle śmierci? Tylko? Znaczy, to, to ja, to jest, to jest smutne, ale zginął tylko Sinox, więc tyle śmierci?
A wieśniaki? Pamiętaj, że spotkaliśmy tylko jednego.
E, ale to nie było jakoś tak, że jak my uciekaliśmy z tej wioski, to ona już była opustoszała, bo...
Czekaj, nie było coś takiego, że była opustoszała, bo już nie pamiętam dlaczego. Czy on wszystkich wybił, czy nie wiem, czy uciekli, czy co, ale...
A z tego co pamiętam, jak ja z nim walczyłem, to tam wciąż jeszcze masa wieśniaków uciekała, więc...
A, no, no ja już naprawdę tego nie pamiętam, szczególnie, że dużo się działo. Ja pamiętam, że ja ratowałem Diego. Dobra, czy naprawdę Griz dałby radę go powstrzymać? Co ja mam teraz zrobić z Lokarem? Sinox nie żyje, zostałem tylko ja i Lokar, muszę coś wymyślić i to prędko. Mam przeczucie, że Białooki się tu zbliża. Yy, I kolejne strony są już puste. I w ogóle to jest niepodpisane, ale zakładam, że pisał to Aravos.
Puste? Hmm, pokaż to. Ale to sratatata, czy naprawdę sratatata? Co ja mam teraz zrobić?
Hmm.
Sratatata. Zostałem tylko ja i sratatata.
Tak.
Ta, Aravos. Jak on tak pisze nudno.
A, ale wiesz, że ty piszesz w bardzo podobny sposób, nie?
Chrzan się.
Też się kocham.
Czyli jedyne, co jestem w stanie wywnioskować, to to, że albo oni chcieli skryć się w tej wiosce, dajmy na to na noc, Białooki ich dogonił, walka się...
Znaczy, wiesz co, szczerze, mi to bardziej wygląda, wygląda na to, że chcieli uciec, bo wiedzieli, że coś się kroi. Yy, on się zorientował i bo ten krąg wygląda jak robiony na szybko, już jakby się coś działo. Nie jakby się na to przygotowali.
No właśnie chodzi o to, że jakby on się zorientował, to
Ty, ale chwila, bo co za debil to projektował? Przecież tu jest przerwany ten krąg, on nie jest dokończony.
w sumie.
Czyli on był nieskuteczny, czyli prawdopodobnie Herobrine mógł go przekroczyć.
A może po, faktycznie po prostu Glowstone'a nie starczyło Aravosowi i tobie i po prostu improwizowali, żeby go zmylić.
No ale to jaki sens jest mylenia go? Przecież no chyba jest świadomy, kiedy może przejść, a kiedy nie.
No wiesz, jak zauważy, że jest krąg i nie pomyśli, czy jest za tronem pełny, czy nie, nie będzie po prostu ryzykował wejścia tutaj osłabienia samego siebie, nie?
Ale ryzy... A to nie działa jak taka bariera, że jak próbuję go przekroczyć, to tak jakby, wiesz, się odbija? Znaczy ja nie wiem, ja się nie znam, ja, ja może za głupi jestem, ale...
Mm. Ciężko, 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 ciężko powiedzieć, zależy w jakim stanie gniewu był.
No bo z tego co pamiętam, to jak chciał się dostać do Starych Lokarowic, to to było tak, że ten glowstone go odbijał tak jakby, no nie wiem, taką niewidzialną barierę.
Odbijał, osłabiał. No odbił i osłabił, ale no w każdym razie myślę, że oni po prostu chcieli się...
Osłabił to w sumie Entity'ego, a nie Herobrine'a, nie wiem, dobra. Ja, ja już mam koko moko w głowie.
Jak mówiłem, chcieli się pewnie skryć na noc, zobaczyli, że coś się kroi, uciekli tutaj, że tu jest jakaś wielka, jakiś wielki wybuch, to wnioskuję, że Aravos chwilę z nim powalczył, a tobie kazał zbudować krąg. W tym czasie.
Ty w sumie, bo jakby Aravos cię uczył magii, tak?
Podstaw.
A kto jest silniejszy? Tak stricte w magii, w mocy, nie wiem jak to nazwać, no wiesz co chodzi.
W sensie między mną a Aravosem?
Tak.
Mm, ja. Właściwie to ja, bo jak Aravos, Aravos mnie uczył, to on nie miał wyższej rangi niż adept, więc on też mało umiał.
To znaczy, bo... C, dlaczego pytam? Bo generalnie... Niechcący skoczyłem. Bo generalnie to... Nie wiem czy pamiętasz, ale jak ty walczyłeś z Herobrine'em, to skończyło się tak, że on cię pokonał i przez dość długo musiałeś lizać rany, więc... No.
Ale też dość długo nie było jego.
No tak, ale jakby w tym momencie to ty z nim przegrałeś, będąc silniejszym od Aravosa, czyli jak Aravos z nim walczył,
Hmm.
no...
Wiesz, moja teoria może być też mylna, mogło się stać coś innego po prostu, nie?
Yy, niby prawda, ale w ogóle to jest dziwne, bo to jakby ja wiem, ja wiem, że to nie nasz Aravos, ale...
Ewentualnie mogli po prostu kimać w tym kręgu.
Nie ma łóżek. Ja wiem, że to nie nasz Aravos, ale się o niego martwię. Yy, ale właśnie, znaczy martwię. Wiem, że on chce mnie zabić, ale to jednak mimo wszystko Aravos, no.
Nie, to nie jest nasz Aravos.
Nie nasz, ale to nadal Aravos. I przypominam, że nie ma w tym kręgu łóżek, a wątpię, żeby ktoś spał na tronie, no chyba, że nie wiem.
Wiesz, mogli po prostu też tutaj przyczekać, aż on sobie pójdzie, a on w tym, że musi, był sfrustrowany czekaniem, po prostu wysadził to wszystko.
Ale no, dobra, gdyby był sfrustrowany czekaniem, to myślisz, że nie spróbowałby przerwać kręgu? Który, no, nie działa, więc po prostu by sobie tu wszedł.
Hmm, też prawda. Coś mi tu po prostu śmierdzi wszystko.
No właśnie, coś, coś tu strasznie śmierdzi i tym razem to naprawdę nie ja.
Żadna teoria się nie łapie. Żadna teoria się nie łapie żadnego końca.
Dobra, wiesz co, ja, ja mam plan. Po prostu przejdźmy się do starego domu Aravosa i zobaczmy, czy tam się coś zmieniło. Co ty na to?
Myślisz? O, w sumie czekaj, skoro jest tutaj białooki i on wie, że tamten Griz
Ła!
że tamten Griz nie żyje, to czy on nie wyczuwa mnie?
No. Ale to... Wiesz co, to jeśli tak, to ja sobie skoczę tutaj.
Znaczy wiesz, no ja teraz jestem potężniejszy niż wtedy, to...
Chwila, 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 chodź tu, bo ty potrafisz klonować rzeczy, nie?
No i jo.
Sklonowałbyś mi trochę glowstone'a?
Jezus Maria.
A dziękuję. I teraz zrobimy pyk, pyk, pyk.
Ty, patrz. Mamy widownię. Put your hands up, put your hands up. O, już przeszedł.
I teraz jest to wszystko pięknie zabudowane. Teraz ten krąg będzie działał. Ja wam, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie i jeśli odcinek wam się podobał, to tradycyjnie łapeczka, subskrypcja i zajrzyjcie na nasze Instagramy. I w następnym odcinku, jeśli... Znaczy jeśli. W następnym odcinku po prostu się przejdziemy do domu Aravosa i zobaczymy... No, dużo było widać. I zobaczymy, czy będą tam jakieś ślady. Ale tu jest potworów, ja pierniczę. Dobra.
No.
My tu przeczekamy do, myślę, że do rana i ewentualnie Griz kichnie. I idziemy do domu Aravosa, zobaczymy, co się tam wydarzyło. Trzymajcie się, do następnego odcinka, na razie, cześć. Hej!